Kolejna gra to walka na pytania. Aktorzy rozmawiają tylko pytaniami, a ja sobie pozwolę z wami zagrać.
Hurra!
Tak, gramy. Tylko pytania, tylko pytania. Dajcie nam miejsce, w którym będziemy grać. Miejsce. Remiza strażacka. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Umiesz zjeżdżać na rurze?
W naszej remizie czy w tej u sąsiadów?
A co, oni mają jedną rurę?
Nie byłeś w nich nigdy?
Ciebie zapraszają na wódkę?
Pijesz na służbie?
A czujesz coś?
Tak mi się wydaje.
Nie zna pan jakiegoś przystojnego strażaka.
A ja się nie nadaję.
A zdjąłby pan koszulkę?
A co się pani?
No to kiedy się umówimy?
Gdzie jest mój toporek?
Jakiego był koloru?
To ty nie wiesz, ja, jaki toporek jest komendanta?
Zgubiłeś toporek komendanta?
Czy ja wyglądam na gościa, który zgubił wagony?
Zamawialiście państwo wodę?
Czy to nie chodziło o piankę?
To jest straż?
Nie, policja.
Dlaczego nie wyjechaliście do pożaru?
Gdzie się pali?
Nie słychać było alarmu?
Ja ci trąbnę.
Mogę się przyjąć na młodego strażaka do państwa remizy?
Pana wygląda?
Uważa pani, że nie potrafię zrobić nic dobrego z sikawką?
Pokażę pan?
Chce pani to zobaczyć tu i teraz?
Poproszę.
Czy to są zapisy do orkiestry strażackiej?
To pan przysłał zgłoszenie mailem?
Brakowało wam puzonisty?
Dowieźli tą wodę czy tam piankę?
Którą?
A którą mieli przywieźć? No to co wczoraj? O.
Pan gra na puzonie?
Pani chce się zapisać?
Nie wyglądam na dyrygenta.
A może poimprowizujemy?
Ma pan ze sobą nutki?
Zgubiłem batutę.